Siemaneczko wszystkim, z tej strony KubiXxxx. A dzisiaj okienka transferowe, taki odcinek 5-minutowy, gdzie będziemy szukać różnych dzieciaczków, którzy by się przydali do naszego klubu. Maksymalnie 20 jemimy. No nie, no najpierw Drągowskiego. Dragowski. O, chodź. Ciebie weźmie, na pewno trzeba go mieć, bo on będzie naszym bramkarzem. Nie widzę nikogo tam innego. Teraz tak, ustaw domyślną. I 20, tak? I kogo my tu będziemy szukać? Obserwuj tego gostka. On jest słaby, nie polecam. O, biorę cię. A ja jeszcze pamiętam. Jeszcze pamiętam jednego i to będzie nasz zakup tego dnia. On jest też z Realu. Ja go kiedyś kupowałem. Właśnie z tym Abnerem. Borja Mayoral chyba. Tak. Ten. On jest mega. Oj, to jest gwiazda, ja wam mówię. To jest gwiazdor. No i ja wam zaproponuję dużo hajsu i będziecie zaproponować, będziecie chcieli. Dostaniecie ode mnie za niego 6 milionów. 6? 6 milionów. To jest problem, już gdy już niedawno przyszedł do nich, pewnie Abner będzie podobnie. Nie, Drągowski nie, ale... Aha, Abner nie, Abner nie. No, a to Abnera możemy ściągać. Nawet dajmy im trochę więcej, żeby... Tylko tyle chcecie? Ja bym wam więcej dał. No, aż 6 milionów za tamtego dałem. Ja dureń ze mnie. No nieważne. Najważniejsze, żeby przyjęli. O, ja temu Drągowskiemu będę płacił dwa razy więcej niż tu nawet. Nie, no 10 razy więcej, sorry. Ile mam jeszcze czasu nagrywania? Aha, 8 minut. Sorry, bo bateria mi pada, prądu nie mam. Tak samo internetu. No jedziemy. O, właśnie, widzicie, 10%?
Berghuis strzelił. Berghuis. Berghuis, no. Żeby nie było, że ja wyzywam mojego piłkarza. Nie, zaczęliśmy bardzo dobrze. Nie chcę, walnijmy trening. Ake 70 i dzięki temu chyba wchodzisz na rezerwy. Tak mi się chyba wydaje. Bo jesteś chyba na tyle już wysportowany. Tak jesteś? Czekaj, gdzie ty być? Tu, Ake? Nawet nie wiem, czy ty zaraz nie będziesz w pierwszym składzie, bo to 77 ma Holebas. To wcale niewielka jest ta różnica, szybko podskoczy raczej ten Ake. No dołączył do klubu, no jo, no dołączył do klubu, ale ja potrzebuję napastnika, a nie dołączył do klubu. Ja im daję 6 milionów, a on jest, nie wiem, warty 500 tysięcy i oni jeszcze mi to odrzucają. Zaraz z nimi porozmawiam, ale to jeszcze nie na tą chwilę. No co? Zbyt cenny, Boże, co oni są za ludzie? Jezu, co ja robię? D i teraz możemy <laughs> No z 8 wam dam, ale na więcej nie oczekujcie. No najlepszy bramkarz Polski, no to muszę trochę dać jednak widocznie. Ale on dużo zarabia. A nie. No.